Hejka naklejka, tutaj Amacza. W dzisiejszym filmiku zobaczymy sobie nową aktualizację do BlockStarPlanet. Zapraszam do oglądania.
Got me falling right.
Ok, więc do BlockStarPlanet doszło całkiem sporo rzeczy. W sumie to chyba dzisiaj wszystkie rzeczy doszły, więc bardzo fajnie. Ogólnie tutaj pozdrawiam xkarol jeden trzy trzy zero. No i tak, doszły takie fajne rzeczy, właśnie chyba były z świata V I P i y, chyba jedna jest z właśnie kopania. Więc mam taką czarną dziurę tutaj, y, taką właśnie co była w świecie V I P, co zabijała, więc spoko, spoko. Mamy bramę grawitacji, to jest bardzo fajne, jeśli ktoś nie stworzył właśnie tamtej grawitacji z koła fortuny. No i mamy jakieś dwa tła, to jest bardzo podobne w ogóle do tego z pakietu, trochę mi się tak wydaje. Doszło jeszcze takie trzy rzeczy do stworzenia w kopaniu. I mamy właśnie, jak to się nazywa, dodatek do światów Promień Światła. No i teraz można te wszystkie rzeczy stworzyć niż kupywać. Mamy tutaj laser oraz zieloną bramę. Teraz ona będzie na stałe właśnie do tworzenia. No mi brakuje tego nowego kryształu, trochę w sumie do wszystkiego. Więc myślę, że dzisiaj sobie trochę pokopię, by nazbierać właśnie na tą zieloną bramę. Ale tak, kupimy sobie te wszystkie rzeczy właśnie z te, co doszły z aktualizacji. Dobra, kupujemy sobie, mamy brama grawitacji. pięćdziesiąt tysięcy, zapewnia Ci niską grawitację, S efekt, no dobra, spoko, spoko. E, kosztuje to tyle samo, co fioletowa brama, więc mm, no oczywiście jest, a nie, w ogóle jest dla, nie dla V I P-ów, e, więc wow, wielkie wow, myślałam, że to jest dla V I P-ów i to również nie jest dla V I P-ów, więc każdy będzie mógł to sobie teraz właśnie kupić. Dobra, kupujemy czarną dziurę, stracę siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale trudno. No i brama grawitacji, dobra, w sumie mam sporo nawet tych monet, więc jakoś nie żałuję.
Nie żałuję.
Tak, mamy tutaj fajne dodatki do światła, mamy bramę grawitacji, dobra, fajnie, fajnie. Czekajcie, czy to będzie działać tutaj? Wow, działa, działa, fajnie, fajnie. O, i możemy sobie tak skakać, spoko. Tych bram możemy dać y, pięć, więc nawet dużo w sumie moim zdaniem, bo normalnie tą czerwoną albo żółtą, w ogóle obojętnie jaką, możemy dać tylko jedną, no więc fajnie, fajnie, dobra. No i czarną dziurę tutaj podajemy. Dobra, wow, ale to w ogóle ma ładny efekt, patrzcie na to, wow. To taki magnes jest normalnie, o nie, masakra, dobra, nie, nie, nie. Okej, i kupmy sobie jakieś może tło, w sumie nie wiem, czy się opłaca. No, takie te tła, w sensie ja nie używam, to jest nawet ładne, to takie średnie moim zdaniem, ale wszystko jest bez V I P-ów, więc dobrze. Zapiszmy sobie, nie będę tła kupować, bo w sumie nie. Dobra, y, jesteśmy sobie tutaj ogólnie pyzydyry, fajnie, pozdrawiam Patryka. No i mamy sobie te y, rzeczy do testowania, więc mamy tutaj taką fajną, o, wow, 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 bramę, no spoko. Powiem Wam, że to jest bardzo fajnie, gdyż to wszystko jest po prostu y, nie dla V I P-ów. Y, no i tak, dobra, mamy sobie to, czy to zabija na hita? Tak, zabija na hita i y, pyzydyry, nagrywam, y, napiszę, bo w sumie tak, y, hej w ogóle, hej, y, witam. Dobra, no i w sumie według mnie to jest spoko, jakieś takie drogie to nie jest, ale fajnie, fajnie. Według mnie ta brama jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna. No pięćdziesiąt tysięcy tak trochę drogo, jak y, ktoś jest bez V I P-a, ale ważne, że jest po prostu bez V I P-a, tak? No. No i to też jest spoko, w sensie taka przeszkoda bardzo fajna. Pozdrawiam wszystkich z czatów, aż dam wam normalnie masowy, bo, bo, bo czemu nie w sumie, dobra, dajmy sobie tutaj piękny masowy, teraz mam równą stówkę. No i jeżeli taki filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Możecie również napisać w komentarzu, czy według was opłaca się kupić takie rzeczy, czy może macie. No i do zobaczenia w kolejnych filmiku. Papatki!